Archeolodzy odkryli tysiące podziemnych tuneli pod kontynentem europejskim. Odnajduje się je na ogromnym obszarze pomiędzy Szkocją a Turcją, wliczając w to tereny Czech oraz Niemiec. Naukowcy nie mają pojęcia, kto je zbudował, ani też jaką pełniły funkcję. Na przestrzeni lat sugerowano nawet, że tworzą one jeden wielki kompleks podziemnej autostrady. Jaka jest prawda? Tunele zostały szczegółowo opisane przez niemieckiego archeologa dr Heinricha Kuscha oraz jego żonę Ingrid w książce pod tytułem Tajemnice podziemnych drzwi w starożytnym świecie. Twierdzili oni, że bardzo podobne tunele były wykopywane pod setkami osad neolitycznych w całej Europie. W samych Niemczech znajduje się około 700 metrów tuneli nazywanych Erdstall. Kolejnych 350 znajduje się w austriackiej Styrii. W całej Europie znajdują się tysiące takich tuneli, poczynając od Szkocji aż po Turcję. Ich istnienie budzi niemałą konsternację, ponieważ są one stosunkowo wąskie i mierzą przeważnie około 70 cm szerokości. W niektórych miejscach znaleziono nawet niewielkie pomieszczenia do przechowywania narzędzi lub jedzenia i odpoczynku. Najpopularniejsze teorie na ich temat głoszą, że są to struktury o znaczeniu religijnym i że mogły należeć do jakiegoś niechrześcijańskiego kultu. Problem polega na tym, że informacje o tych tunelach nie pojawiały się w żadnym z istniejących tekstów historycznych, co znacznie utrudnia przypisanie tych budowli jakiejkolwiek grupie lub kulturze. Prawdę powiedziawszy, w tunelach nie ma prawie żadnych materiałów archeologicznych poza śladami po paleniskach. Na ich podstawie archeolodzy sugerują, iż powstały one na przełomie X i XII wieku naszej ery. W publikacji z 2000 roku pod tytułem Die Regional Typisierung der Erdstalle Herbert Wimmer stworzył przybliżony system klasyfikacji dla różnych typów tuneli Erdstall. Podzielił on je na typ A, typ B, typ C i typ D. Pierwsza z tych grup to z reguły tunele z pojedynczą długą galerią z korytarzami poślizgowymi i krótkimi skosami bocznymi. Typ B ma wiele poziomów połączonych w wielu miejscach pionowymi przejściami poślizgowymi. Znaleziono nawet pomocnicze tunele budowlane, które po zakończeniu budowy zostały zamknięte. Na końcu każdego z tych tuneli wycięto wnęki do siedzenia lub poszerzono tunel dłuższą ławką. Typ C ma wiele poziomych przejść poślizgowych, a na końcu lub w środku struktur znajduje się tunel okrężny, który jest wystarczająco wysoki, aby przejść przez nie w pozycji pionowej.
Ostatni z typów ma bardzo wiele komór, które są połączone tunelami. Korytarze poślizgowe są w tym typie przeważnie poziome. Oglądając zdjęcia tuneli Erdstall, trudno nie zastanowić się nad tym, kto był twórcą tych podziemnych korytarzy. Wiele wskazuje na to, że nie była to żadna konkretna grupa etniczna, ponieważ podobne tunele odnajdywane są niemal w całej Europie, wliczając w to Wyspy Brytyjskie. Trudno ocenić to bez jakichkolwiek źródeł historycznych, stąd też pojawiło się wiele szalonych teorii, takich jak ta, że podziemne korytarze były próbą stworzenia podziemnej autostrady. Lub też, że podziemne korytarze chroniły ludzi przed skutkami jakichś ekstremalnych zjawisk pogodowych, epidemii, a nawet wojen. Nic nie wskazuje na to, aby tunele miały stanowić jednolitą podziemną autostradę, lecz pomimo tego skala konstrukcji, z jaką mamy tu do czynienia, jest dość imponująca. Ich osobliwy rozmiar budzi tym większe kontrowersje, jeśli zdajemy sobie sprawę, że w niektórych regionach, gdzie znajdują się takie tunele, istnieją legendy, że ich twórcami były skrzaty. Jedną z lokalnych nazw dla tych tuneli miało być bowiem słowo Schratzeloch, co oznacza skrzacia dziura. Czy tajemnicze podziemne tunele mogły mieć jakiś związek z istnieniem tych mitycznych stworów? A może było to jedyne logiczne wyjaśnienie dla ówczesnych ludzi, którzy w ten sposób tłumaczyli sobie ich niewielki rozmiar? Odpowiedzi na to pytanie poszukuje obecnie zespół znany jako Grupa Robocza do spraw badań Erdstall. Jej przedstawiciele dzielą się swoimi odkryciami na corocznych spotkaniach. Jak dotąd ich wiedza w zakresie tych tuneli nie poszerzyła się znacząco, lecz nowe techniki badawcze mogą zmienić ten stan rzeczy. W toku badań zasugerowali oni chociażby, że tunele mogły być źle pomyślanymi mieszkaniami, które zostały porzucone, gdy tylko wady życia pod ziemią stały się dość oczywiste. No cóż, o tym, co wydaje się Wam bardziej prawdopodobne, zadecydujcie już sami i nie zapomnijcie podzielić się swoją opinią poniżej w sekcji komentarzy.